Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Potion Crafta, tej oto wspaniałej gry. Ci, co oglądali odcinek ostatni, wiedzą, że zdobyliśmy ten kamyczek Nigredo. I mogę wam powiedzieć, że chyba troszeczkę za wcześnie, bo z postępem u nas jest średnio, bo do kolejnego przydałoby się mieć sól księżycową, a nie jesteśmy nawet w połowie pieniędzmi, żeby ją mieć. No, oparzenia mam. Więc chyba trochę odwaliłem, bo trochę za szybko. Trochę... Trochę szybko zdobyłem tę miksturę, mogłem jeszcze poczekać. No ale dobra, już zrobiłem co zrobiłem, już nie zmienię tego, tak? Dobra, lecimy, robimy od razu. <clears throat> Więc na razie chyba tylko lecimy w pieniądze. Może jakieś nowe mikstury. Bo i tak musimy chyba najpierw ulepszyć. Chyba musimy najpierw ulepszyć, tak? Maszynę alchemiczną? No bo tutaj nie mamy części, a to te. Nie mamy nawet części, więc... Choćbym bardzo chciał, to tego nie ulepszę. Nie, nie stać mnie, tak? I nie zrobię Albedo. Do paszy, żeby poruszała się zwinniej. Nie to. Zręczność, kurde, powiem wam, że średnio jest u nas z wodniczkami. Muszę ich dokupić. Też ktoś pewnie będzie chciał Nigrę dokupić. Z tym się już liczę, że ktoś będzie chciał je po prostu kupić. Najpewniej będzie to ten kolega alchemik. Oj, odwaliłem trochę. Chociaż może nie. Yy, a on będzie to chciał... No bo to jest do sprzedaży, tak? Widać, bo jest w sekcji mikstur również. Nie mogę. Po prostu widać, że to jest na sprzedaż, bo... No... No jednak. Dobra, te, ten ogień trochę kosztuje. Zwinny jak kot. Maksymalnie trzech rodzajów składników. No tutaj użyłem nawet dwóch. Tylko że mam jedną wodniczkę. dziewięćdziesiąt dziewięć. Plus dziewiętnaście, o kurde. dziewięćdziesiąt. Grzyby, kurde, czego grzyby? Ja nie... Wiedźmaki, ku... nie, bo są drogie.
Masz coś potrzebnego? Mułogrzyby masz tanie. Mogę cztery kupić i więcej ci nie dam. Oj. Bo jestem za biedny, żeby coś... U, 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 o. Ciosy walki wręcz. O, jak miło. No dobra, zużyłem już wszystkie wodniczki. Choćbym bardzo chciał, nie zrobię kolejnej. Może masz miksturę, która by mi pomogła. Posiadam. W sensie nie posiadam, ale mogę, mogę posiadać. Więc robimy przewspaniałą tutaj miksturę, tak, ognia. Lecimy szybciutko. Tutaj nad jakimiś tymi losowymi to nie będę się zastanawiał, Jezus. Stać mnie to robię. <coughs> To chyba logiczne, nie? No i siedemdziesiąt trzy kolejne. Szybciej biegał. A, że szybkość. Mogę ponad pięć mikstur ważyć takich. No proszę. Okej. I... Lecznicza w skrócie. Okej. I to chyba będzie ostatni, chyba że jeszcze alchemik przyjdzie, chociaż wątpię. Nie, to jest ostatni. dziewięćdziesiąt cztery reputacja, bardzo wysoko jest. Nie przychodzi do nas nikt praktycznie, kto chce kogoś otruć, nie dziwi mnie to. A ja zbieram kolejne osiem tych wodniczek całych, tylko że to jest za mało. Ja na swoim sejfie w tym dniu miałem sto dwadzieścia. Nie wiem skąd, nawet nie pamiętam. O, czy chcę... O Jezu. Oj, powiem ci, panie kolego, żebym kupił jednego takiego i ze trzy mułogrzyby. Cztery. A taki jeden kryształ, on się może przydać, nie? Więc kupię teraz, jak jest w dobrej cenie. Mikstury, której użyję zamiast pochodni.
<laughs> Jak chcesz. To proszę bardzo. Jak działają te całe kamyczki? One, tak jak wspominałem, umożliwiają y, przechodzenie przez ściany. <clears throat> Bardzo fajna możliwość. No tylko trochę, trochę kosztowne są zazwyczaj te kamyczki. One naprawdę... Oj, potrafi po nich portfel zaboleć na początku. Nie mogę inaczej niestety, bardzo bym chciał, ale nie jestem w stanie. W sensie przyspieszyć, tak? No i jakoś do góry. No tobą muszę. Dobra, mamy światło. No. Miało być coś, co rozjaśni, to jest światło. Mikstura ochronna. Kurde, co ja klikam? A stać mnie na jakie... Chyba niezbyt. Bo ja sobie oczywiście zapisałem wzór na Nigredo, ale z tego co widzę, to mnie nie stać. Miksturę usypiającą? <clears throat> Powiem ci tak. Usypiającej nie mam, ale mogę zrobić dwie naraz. Będzie lecznicza i usypiająca. Więcej pieniędzy wywali, więc podoba mi się to. Nie ma nic takiego. Nie jest ten parasolkowy. No dobra, inaczej nie zrobię. Ja jestem... Wiesz co, weź mnie nie wkurzaj. Dam ci coś na ból głowy i wypadł mi stąd. Myślałem, że się uda. A jestem w stanie... Nie jestem w stanie, dobra. Byłem ciekaw, czy bym zrobił poziomu trzeciego. Nie zrobiłbym. Ale składniki mi oddało przynajmniej. Jezus, no o co wam chodzi? Nie no, wszyscy się nagle źle czują. No to... <coughs> Ludzie, to nie apteka. No tu poważne mikstury sprzedaję, tak? Zatrucie mam jeszcze na składzie, nikt go nie chce.
Da radę? Ha! Ty, normalnie. Leczenie poziom trzeci. Za trzydzieści sześć. Przecież to jest nic. <coughs> Zdumieńka, mułogrzyb. To jest zły pomysł. Ciebie mogę kupić. Was mam trochę, jeszcze trochę. Tu dokupię, dokupię. Za dwieście pięćdziesiąt jest git. Pan grzybiarz spoko miks te grzyby przynosi, więc kupię u niego, bo czego nie. Manę, tak? Hmm. Problem jest taki. Czego ja to wyrzucam? Dziękuję. Problem jest taki, że ja nie mam dokładnie nic na manę. Uuu. Ciekawie będzie. I ciebie. Tak. I teraz liczyć, że nic się nie rozwali. Um, ledwo. Okej. Za pięćdziesiąt dwa, no i git. Tyle też mi pasuje. E, tutaj mamy. Mamy chyba maksymalny poziom reputacji teraz. Tak. Dobry charakter. Zrobię ci siłę zwykłą. To jakby... To jest coś, co pomaga, tak? W ogóle ja jakoś mało rzeczy mam, zobaczcie, tak. Kurde, tych grzybów mam różnych. Po trzydzieści. Hub wielkich to ja mam w ogóle sześćdziesiąt. Żywoliści sześćdziesiąt dziewięć, o co chodzi? <clears throat> A to, czego akurat potrzebuję, to nie mam. Dobra. No. Niebezpieczeństwa podczas bitwy. Masz. To jest który poziom? Kamienna skóra jeden, ale to... Ile ty byś zapłacił? Ten, dziewięćdziesiąt?
Druidzkie mądrości. O! Nasiono rośliny wodniczka. Oczywiście mnie nie stać. <clears throat> No świetnie. Żywoliści, w sensie wodniczek dwie bym zasadził w sumie. Bo one mogą się przydać. Więc spadaj mi stąd. Sadzenie ziół jaskiniowe. To nie jest, to nie ma sensu. Przesadzanie. Przesadzanie mogę. No i jak działa tutaj sadzenie ziół? Macie nasiono, wsadzacie jedno, wsadzacie drugie i rośnie. A jak to podlać, wsadzacie konewkę do <clears throat> ekwipunku, wrzucacie. Możecie nawet jej do ekwipunku nie wrzucać. Wszystko jest tak zautomatyzowane tutaj, że to jest niesamowite. I dobrze. To mi pasuje. Problem jest tylko taki, że nasz ogród jest potwornie biedny. Hmm. W sensie nic w nim nie rośnie. No trochę tylko, no. Niedużo bardzo. Dobra. Nie no, tylko nie ty. No i co ja ci u ciebie kupię, co? Piryt ziemisty za pięćset złota, weź. Myśl. A mogłem mu liście w sumie wcisnąć. Trochę bym zarobił chociaż na nim. Na tych jego pirytach ziemistych. Co on sobie wymyślił, że ja to kupować będę? Nie stać mnie. Ludzie. O, mamy kolejny poziom. Jak miło. I to do poziomu szóstego w ogóle, ósmy poziom popularności, ja nie wiem. Z, te rozwiązanie do dostania się do domu. <clears throat> Dobry plan. Znam pewną możliwość. A ja nie mam tej mikstury? O, mam. Co ja się tu zastanawiam, ty?
Trochę odwaliłem, bo już zdążyłem wrzucić. No ale dobra, liczyć na to, że się pojawi z tej strony. U, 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 u. Okej. Jest. Co to jest, ty? Korzeń magmowy, nie? Druidzki rozmaryn, jakiś... Co to jest? Kupię to. Dobra cena, dobra. Elo, elo. <clears throat> Jeszcze mogę u niej zarobić, nie? Ta, jeszcze mi pieniądze da. No i siema. Ma. Chcesz dwie? Nie chcę dwóch. <clears throat> Szkoda trochę, bo mam aż trzy, nie potrzebuję. Jak mam teraz wrócić do domu? To jest bardzo dobra opcja, <clears throat> żeby teraz zużyć ten, ten, ten. Te rzeczy, co już powrzucałem, bo to jest... No już powrzucałem, tak, szkoda, żeby się zmarnowało, nie będę wlatywał w ścianę. Jak drugi potrzebuje eksplozji, to mu zafunduję eksplozję. Proste. A gdzie jest ten? Tu. No. Oj, zepsułem. Liczyłem, że się uda drugi poziom, nie udało się. No niestety. No trudno. Kiedyś się uda. Chyba nawet będzie musiało. Bo tutaj to widzicie, ja mam tutaj drugi poziom czego osiągnąć? Uroku, szybkości, zręczności, niewidzialności, lewitacji, magicznego widzenia, many, pioruna i mrozu. A, jeszcze Nigredo tu muszę wsadzić w ogóle. Bez kitu, ja tu Nigredo jeszcze muszę wpakować, o kurde. To może nie muszę jednak go sprzedawać nikomu? Cały dzień bez zmęczenia. Że jak? W sensie, że... Kamienna skóra ci nic nie da. Siłę jej mogę zrobić, bo to o podobnym działaniu będzie jak pracować, to fizycznie rozumiem. <clears throat> No to mogę coś na wytrzymałość, tak? Mogę zręczność, ale nie chcę, bo mam za mało rzeczy na zręczność. Dobra, dam jej siłę, jak nie będzie chciała siły, to nie wiem. Niech se idzie, szuka nowego. Jest git. Chciała akurat to, więc sprzedajemy. Jasne. Dobra. I jeszcze chyba jeden będzie, tak? No, można tak powiedzieć. I teraz chyba wodą będę mógł się tam dostać, jeśli nie zepsułem, okej. Tak. No. I do widzenia panu. Kurde, szybko się uwinęliśmy. Dość. A robimy jeszcze jeden dzień. Dobra tam. Lecimy. Chciałbym jeszcze tego, tego alchemika zobaczyć. Tego specjalistę. Nie wiem po co, ale... No, po prostu, tak. O! No witam. Kur... Za sześćdziesiąt dziewięć, ty złodzieju! Spadaj. Dzięki której stanę się mniej niezdarny. Ale że za sześćdziesiąt dziewięć chcę tylko Nigredo, to to jest naprawdę taki rozbój, że to jest szok. Co to ma być? sześćdziesiąt dziewięć za Nigredo, jak ja za składniki zapłacę za dużo. Czego oni chcą? Jakieś pierścienie tworzyć, a ja mikstury robię. <coughs> To ja mógłbym chodzić, bawić się w jakiegoś tego. Yy, nie kusownika, jest. W... No w tego, co się zajmuje, yy, zbrojmistrza na przykład i wykuwać jakieś zbroje z specjalnymi umiejętnościami. To zamiast tego siedzę i daję z siebie robić frajera, sprzedaję mikstury. W sensie mógłbym mu nie sprzedać niby, ale pieniędzy nie mam. Przydałoby się, żebym ogarnął. Wybuchowa mikstura.
Proszę. Skąd oni w ogóle wiedzą, czy mikstura jest o silniejszym działaniu? Co, jak się znają, to niech se sami robią. Co to jest? Kupuję, bo tanie. Ale huby wielkie są w dobrej cenie, o kurde. Sprzedałem kilka hub wielkich, bo są w spoko cenie. A mam ich za dużo. Mikstura z kilkoma efektami. A jakbym kupił, zrobił mróz, leczenie i kamienną skórę, bo to będzie... To by było taka mieszanka... Taki golem, nie? Macie golema. No bo lód jest jednak skałą, tak? W sensie wodą w stanie tym stałym, nie? Ale... No chcąc nie chcąc, to jest kamień. W sensie no twardy, tak? Grunt, że twarde. Więc można by to uznać za kamień. Jak ktoś chce zrobić golema z litej skały, który będzie silny jeszcze. No to ja bym zrobił mróz. A, bo ja zrobiłem lecz... No to brawo. Brawo ja. Ona nie będzie tego chciała. Już to wiem. Jeszcze jej nawet nie sprzedałem tej mikstury, już wiem, że nie będzie chciała. Bo jest leczenie. Ci ludzie to są takie małpy. Mhm, jeszcze brakuje, żebym zepsuł. Jasne. O kurde, dobra, może nie. Ja jestem, wiecie co? Ja po prostu jestem. Dobra, wcisnę ci tą miksturę, choćby nie wiem co. Lecisz. Teraz ciebie. Te dwie. Oj. Dobra.
Jak się zepsuje. Było blisko. O, jak miło. Jest. sto trzynaście. Boż, dobra. Wybuchowa mikstura, jasne, że mam. <clears throat> Jasne, że mam. Okej. Dobra. I Boże, co to jest? Szalony grzyb, żółciak siarkowy, zdumieńka. Uba wielka. Czego to jest takie drogie? Moczarka. Żółciaki siarkowe nie są potrzebne. Szalone grzyby mi będą potrzebne. Zdumieńki nie są mi potrzebne. Moczarek nawet... A nie, mam moczarki. Moczarki na razie też nie. Spadaj stąd. A, i to tyle, okej. Idę jeszcze ciebie zasadzić. A, nie wiem jak sadzić grzyby <coughs> bez kitu. Tu macie sadzenie grzybów. Czego ja mogę kryształy sadzić? Dobra. No ale co? Jak na ten film to już na tyle będzie. Dziękuję wam bardzo. Trochę się udało ogarnąć. No i co? Do następnego filmu. Pa, pa.